Dzień dobry Państwu, witam serdecznie ponownie na kanale Budujmy Lepiej. Ja nazywam się Adam Kleczewski, jestem członkiem zarządu Polskiego Stowarzyszenia Budowniczych Domów, członkiem założycielem Akademii Budowy Domu, pełnomocnikiem Instytutu Budownictwa Modułowego, a dzisiaj w odcinku, proszę Państwa, porozmawiamy o współczesnej ekologii, o styropianowych miastach i wsiach, o tym, czym jest styropian, no i zadamy sobie pytanie, dlaczego go stosujemy. Więc proszę Państwa, na początek powiem tyle, że wszyscy obserwujemy w tej chwili przemianę w kierunku ekologicznym. Jest to przemiana europejska, światowa, polska. Na każdym kroku dostrzegamy no, te projektowane zmiany, te przebudowy systemów i przebudowy produktów wszelkich. Natomiast przeczytam Państwu na początek kilka zdań takich promocyjnych ze strony internetowej producenta styropianu. Nie będę mówił kogo, bo to akurat nie ma żadnego znaczenia. Styropian. Rewolucyjny materiał na miarę naszych czasów. Co to jest styropian? Styropian EPS to potoczna spolszczona nazwa spienionego polistyrenu, tworzywa otrzymanego na skutek spieniania granulek poliestyrenowych. Styropian uzyskuje się, podgrzewając granulki parą wodną do temperatury powyżej 90 stopni Celsjusza. Następnie po fazie spieniania następują etapy sezonowania, formowania. Proces wytwarzania styropianu jest złożony i wymaga specjalistycznej wiedzy i stałej kontroli produkcji. No i tutaj ani słowa o tych składowych styropianu. Natomiast dalej mamy właściwości oraz zalety styropianu EPS. Styropian to rewolucyjny materiał słynący ze swoich właściwości termoizolacyjnych, dlatego często wykorzystywany jest do ocieplania budynków, a także do pakowania żywności. Styropian to także świetne tworzywo zabezpieczające, chroni on nasze pralki, lodówki czy telewizory przed uszkodzeniami w transporcie. Warto także zaznaczyć, że ogromną zaletą tego materiału jest stosunkowo niska cena. Niski współczynnik przewodzenia ciepła i świetna termoizolacja. To jest grubymi takimi literami wytłuszczonym drukiem. Znakomita termoizolacja styropianu bierze się z trzy kropki powietrza.
To właśnie ono stanowi aż 98% tego tworzywa, a pozostałe 2% to polistyren. Jak powszechnie wiadomo, powietrze jest najlepszym izolatorem ciepła. No to ciekawy wniosek bardzo. Trwałość i odporność przede wszystkim. Styropian nie rozpuszcza się w wodzie, nie wchłania jej, nie pęcznieje pod jej wpływem, a jego odporność na działanie kwasów, zasad i roztworów soli jest niebywała. Co więcej, jest biologicznie odporny na pleśń, grzyby oraz bakterie. No proszę Państwa, sam w sobie styropian być może jest odporny na grzyby, pleśnie i bakterie, jednak to, że jest materiałem paro nieprzepuszczalnym, no może się przyczyniać w pewnych okolicznościach do tego, że ta pleśń czy ten grzyb będzie się świetnie czuł w środowisku i w otoczeniu styropianu i będzie się świetnie rozwijał. O tym oczywiście tutaj też nic nie mówimy. Oszczędność. Styropian jest tanim materiałem, a ponadto ocieplenie styropianowe może zredukować koszty ogrzewania. Ekologia. Budynki ocieplane styropianem, a także fabryki styropianu nie są zagrożeniem dla powietrza, emitują niewielką ilość dwutlenku węgla. Co więcej, tak ocieplone budynki oraz zakłady produkcyjne generują znacznie mniej kosztownej energii. Należy również zaznaczyć, że spieniony polistyren jest bezpieczny dla gleb oraz wód. Produkcja styropianu jest przyjazna środowisku, a odpady powstałe w wyniku jego wyrobu są całkowicie poddawane recyklingowi. Pozostałości produkcyjne mogą zostać powtórnie wykorzystane np. jako cieplno-izolacyjny dodatek do betonu. Bezpieczeństwo i zdrowie. Bezpośredni kontakt z tworzywem nie stanowi zagrożenia dla zdrowia. Styropian nie powoduje oparzeń, ani podrażnień skóry i błony śluzowej. Nie wydziela on substancji toksycznych. Nie on wydziela, to jest jakiś błąd stylistyczny w zdaniu. Ani nie emituje żadnego promieniowania, ani alfa, ani beta, ani gamma. Dowodem na to jest wykorzystanie styropianu w produkcji opakowań spożywczych. No oczywiście autorzy tej strony nie wspominają już o tym, że Francja i Kanada wycofała od jakiegoś czasu opakowania ze styropianu, te służące do podawania czy przewożenia może ciepłych posiłków. Tutaj o tym nie ma. Materiał dla każdego. Dalszy ciąg tej reklamy. Dzisiejszy świat wymaga pragmatyczności. Produkty z tworzywa, surowce, być może funkcjonalne, tanie, bezpieczne i łatwe w obróbce. Muszą być, a nie być może. Styropian spełnia każdy z tych warunków, dlatego cieszy się tak dużą popularnością na świecie.
No i tu reklama producenta i w zasadzie koniec informacji technicznych, koniec informacji w tym tekście głównym reklamowym na temat składu, zachowania się styropianu i tak dalej, i tak dalej. No to tak dalej to sobie musimy, proszę Państwa, sami wymyśleć. No to pomyślmy chwilę. No w tej chwili promuje się to budownictwo niskoemisyjne i wkoło tego jest bardzo dużo takich informacji, że budynki są ciepłe, te według tych ostatnich norm, według których no po prostu pracownie projektowe muszą projektować, że budynki zużywają mało energii, są niskoemisyjne, to się sprowadza do emisji CO2 do atmosfery, no i wykazuje się, że te budynki powstające w tej chwili, projektowane na dziś dzień są po prostu ekologiczne, ekologiczne. Dużo się mówi w tej chwili, tak jak wspomniałem na początku, o tej ekologii i w ślad za tym podążamy z wdrożeniami wytycznych projektowych dla pracowni projektowych. Mamy pewne już tutaj narzucone formuły, no i tak też działamy. Natomiast, proszę Państwa, zastanówmy się, dokąd to zmierza ta współczesna ekologia i jak jest teraz naprawdę. No więc tak, proszę Państwa, jak to wygląda naprawdę? Styropian, spieniony polistyren, do tego momentu się zgadza. Zawiera benzen oraz styren, bo jest efektem produkcji i współpracy benzenu i styrenu. To są węglowodory, proszę Państwa, to są węglowodory, czyli styropian powstaje przy udziale węglowodorów i na dzień dzisiejszy styren, czyli jeden z tych składników, posiada klasyfikację rakotwórczości B2. Wszystkie węglowodory generalnie wywołują u ludzi no, działania niepożądane, czyli różnego rodzaju odczyny alergiczne, mogą wpływać bardzo niekorzystnie na wątrobę, mogą wpływać niekorzystnie na przewód pokarmowy. Wiąże się to z jakimiś takimi odczynami w zakresie później przekierowywanymi astmy. Są materiały na temat tego typu po prostu oddziaływania tych substancji. I teraz jest pytanie, czy na etapie produkcji, kiedy ten styropian jest produkowany, bo tutaj jak gdyby wróćmy się z tą współczesną ekologią do początku, czyli jeszcze nie mamy styropianu, mamy fabrykę, która go produkuje i ci ludzie, którzy są zatrudnieni w tej fabryce, mają kontakt, tak, z tym styrenem i z tym benzenem, tak? Co się dzieje z odpadami produkcyjnymi? Jak zarządzany jest proces produkcji, żeby te substancje nie wpływały w negatywny sposób na organizmy ludzkie, na pracowników, na ludzi, żeby zakłady produkcyjne, które wytwarzają te substancje, aby na pewno dbały o to, żeby te substancje nie były emitowane do środowiska, czyli do gleby, czyli do wody, czyli do atmosfery. No wiadomo, że zakłady produkcyjne wypuszczają zanieczyszczenia i do gleby, i do atmosfery i no czasami może też oczywiście następować jakieś skażenie wód, no w związku z tym, że gdzieś te substancje szkodliwe z odpadów mogą się po prostu przedostawać. Jak to wygląda od strony tej produkcji? Później mamy produkt, później mamy ten wyrób i teraz powstaje ten styropian. Tak? I ten styropian jest szeroko stosowany na świecie. Współczesna ekologia i współczesne projektowanie, wytyczne projektowe mówią o tym, że styropian jest świetnym materiałem izolacyjnym, no co jest prawdą oczywiście, bo tutaj z parametrami fizycznymi typu parametr lambda, czy później U ściany, no się nie dyskutuje, po prostu one są wynikowe i faktycznie trudno zarzucić tutaj temu producentowi, którego notatkę czytałem, że on mówi nieprawdę. No, prawdą jest, że styropian jest świetnym izolatorem, tak? Natomiast pytanie pozostaje, postawić należy w zakresie jak gdyby tutaj tego naszego obszaru budowlanego również w kontekście, a dlaczego właśnie producenci żywności wycofują styropian z opakowań, z produkcji opakowań, rezygnują ze styropianu na rzecz innych opakowań. Z czego to się wzięło? No otóż okazuje się, proszę Państwa, że styropiany w podwyższonych temperaturach i no różne są jak gdyby tutaj materiały dostępne, natomiast ja znajduję takie materiały, gdzie mówi się o 30 stopniach Celsjusza, czyli stosunkowo niewiele, wydzielają substancje szkodliwe, czyli po prostu następuje tam przy podwyższonej temperaturze migracja substancji lotnych znowu do atmosfery, tak, do gleby czy do wody. I teraz oczywiście, że tutaj się to wiązało, ta rezygnacja w przypadku tych opakowań z tego surowca wiązała się z tym, że te substancje lotne, one przedostawały się do posiłków. No a jak już wcześniej czytałem, no jest tu taki problem, że ten styren jest sklasyfikowany jako rakotwórczy. No i to jest najprawdopodobniej powód wycofania opakowań styropianowych we Francji i w Niemczech. Natomiast co my czytamy, proszę Państwa? Czytamy, że w oceanach na świecie 70% zanieczyszczeń, które w tej chwili mamy, i to są dane powszechnie dostępne, to są zanieczyszczenia z plastików, między innymi też ze styropianu. To jest 70%, około 50% to są śmieci po prostu, które się pojawiają w tych oceanach, czyli tak intensywnie człowiek śmieci plastikami, że 50% zasobów śmieci w oceanach to już są zewnętrzne jak gdyby śmieci, natomiast około 20% to są śmieci z produkcji, z przetwórstwa rybnego, z połowu ryb. Tam też występują materiały z plastików, które no, zaśmiecają te zbiorniki wodne, tak? Natomiast problem cały polega na tym, że dziś w tej chwili mówimy, proszę Państwa, o 150 milionach ton plastików w oceanach, czyli problem jest natury takiej, że styropian, gdzie o tych cechach głównych i tych zagrożeniach i tym składzie jego powiedziałem już, tak, on poprzez uwalnianie w podwyższonych temperaturach tych substancji lotnych zanieczyszcza środowisko wód, zanieczyszcza środowisko gleby w przypadku podpalenia, spalenia czy też emisji tej substancji lotnej w sposób niewidoczny, no bo przy 30 czy 40 stopniach Celsjusza my nie widzimy, że gołym okiem, że wydostaje się jakaś substancja lotna, ale następuje też skażenie powietrza. Oczywiście w przypadku eksploatacji budynku to skażenie powietrza ono jest no bardzo ciężko weryfikowalne, ale po tych danych, o których mówię, czy też może, które są dostępne no już powszechnie, da się wywnioskować taką prawidłowość, że ten styropian stosowany w budownictwie, szczególnie na fasadach, on również uwalnia substancje lotne. Jeżeli to jest temperatura 30 czy 40, oczywiście my tutaj nic nie konsumujemy na tej elewacji, natomiast oddychamy, proszę Państwa, tym powietrzem. Jeżeli te substancje lotne z tej fasady, z tej elewacji przy działaniu słońca w podwyższonej temperaturze, latem, kiedy ta elewacja potrafi się rozgrzać przecież i do 60, 70, 80 stopni Celsjusza nawet, następuje przemieszczanie się tych substancji lotnych, tych gazów, to my przebywając w budynku, wentylując budynek, mając otwarte okna na przestrzał z dwóch stron, przecież tymi substancjami, proszę Państwa, oddychamy. I zwracam tutaj dzisiaj uwagę w tym odcinku na to, że problem cały tego budownictwa ekologicznego to absolutnie nie jest tylko ten problem emisyjności do atmosfery CO2. Ja na tym kanale mam odcinki o biodomach wcześniejsze, w których ten temat szerzej poruszałem, no ale dzisiaj postanowiłem to mocno zaznaczyć, dlatego że ze wszech stron każdego dnia widzę informację, że projektowane i sprzedawane są u danego producenta budynki ekologiczne, budynki, proszę Państwa, no, zdrowe. W tej chwili pojawia się tych ofert bardzo dużo na rynku, coraz więcej i pomijane wszędzie w opracowaniach jest to zagadnienie tych plastików, tego styropianu, tej emisyjności, tych składników, z których ten styropian jest właśnie produkowany już na etapie fabryki, tutaj jak gdyby emisyjności tego zakładu, tej fabryki, oddziaływania na ludzi. Stawiam tu po prostu duży znak zapytania, jak i dalej eksploatacji tego budynku, czyli po prostu inwestorów, którzy ten budynek zbudują, w kontekście takim, że w trakcie realizacji budowy tego budynku ten styropian gdzieś tam został też prawdopodobnie w jakiejś części przynajmniej gdzieś przekazany, no oby do utylizacji, ale często na śmieci po prostu. I później w trakcie zamieszkiwania on dalej jest w tym budynku, tak? Czyli on dalej, organizm człowieka ma w tym przypadku dalej kontakt po prostu z tymi substancjami, które ten styropian potrafi wydzielać. I później dalej, jeżeli chodzi o zakończenie, że tak powiem, tego procesu życia, wtedy kiedy ten budynek jest remontowany lub kiedy jest rozbierany, następuje utylizacja tego styropianu, no bo gdzieś jakiś powód tego jest, że po prostu te przetworzone plastiki, te śmieci trafiają do mórz, oceanów, gleby i tak dalej, i tak dalej. Czyli o jakiej my mówimy w tej chwili, proszę Państwa, ekologii? Pytanie pozostawiam. O jakiej mówimy współczesnej w tej chwili ekologii, kiedy no, używamy takich materiałów i w zasadzie promujemy je jako dobre izolatory, a nie wnikamy we wszystkie potencjalne zagrożenia, które one no, mogą powodować w przypadku kontaktu z organizmem ludzkim, w przypadku picia wody zanieczyszczonej, w przypadku skażenia gleb.
Jest bardzo dużo materiałów odnośnie wniosków, które na dzień dzisiejszy się nasuwają. Jednym z tych wniosków jest taki wniosek, że w 2050 roku sytuacja będzie taka, według prognoz, że jeżeli chodzi o odpady z plastiku w oceanach, w zbiornikach wodnych, ich ilość będzie stanowiła, proszę Państwa, wagowo, ich ilość będzie stanowiła więcej niż ilość ryb w tych zbiornikach. Więc to już jest przerażająca sytuacja. Bardzo głośno się mówi, że te odpady plastikowe trafiające do oceanów, no bo w oceanach one są najbardziej mierzalne, to po prostu widać, bo te fale, wiadomo, wyrzucają te opakowania w pewnych porach roku i stąd o tym się mówi. Natomiast no, nie mówi się za bardzo o tym, na ile te plastiki w naszym otoczeniu oddziałują bezpośrednio na nas, tu na mnie dzisiaj, jak tu siedzę, czy na Państwa, kiedy w tym budynku mieszkacie, czy też w jakim procencie i gdzie jest skażona nasza gleba, bo to już jest niemierzalne, to już jest bardzo trudno mierzalne. Oczywiście takie badania są na ten temat, natomiast one są trudno dostępne, nie tak powszechne. Natomiast generalnie już dziś jest sytuacja poważna, że życie w tych oceanach, w tych zbiornikach wodnych, ono obumiera. Tak? Mamy bardzo dużo gatunków no, żyjątek, zwierząt morskich, tak? Które po prostu cierpią z tytułu tych plastików, bo chorują, bo znajduje się je gdzieś poowijane, powiedzmy. Niejednokrotnie każdy z nas widział tego typu filmy krążące gdzieś po sieci. I substancje chemiczne, które są w tych tworzywach sztucznych, również są znajdywane już no, w ciałach, że tak powiem, tych organizmów żywych. Także, proszę Państwa, pytanie dzisiaj w tym temacie stawiam takie, jak wygląda ta współczesna ekologia, o której mówimy w tej chwili, którą wykrzykujemy, przez którą wiele dziedzin naszej gospodarki na ten moment no, oberwało, że tak powiem, w związku z procedurami, które są wprowadzane szeroko no i w Unii Europejskiej, i na świecie, a nadal pozwalamy na stosowanie takich materiałów w swoim własnym otoczeniu. Więc moje przekonanie jest takie, że że po prostu powinniśmy bardziej szerzej spojrzeć na cały ten problem i uważam, że dużo większym problemem jest zanieczyszczenie środowiska w tworzywa sztuczne, w odpady po tworzywach sztucznych, niż w samą emisję CO2 do atmosfery. To znaczy przynajmniej te problemy jak gdyby nie mogą być oderwane od siebie, a każdy z nas prywatnie w swoim otoczeniu jest w stanie też eliminować te substancje szkodliwe, toksyczne. Oczywiście wybierać i czytać to, co jest istotne, a nie tylko te materiały reklamowe same, według których, no, tak jak przytoczyłem, słyszymy, że styropian jest po prostu przede wszystkim świetnym izolatorem i to się podkreśla, natomiast no, to jest jego jedyna dobra cecha z tego, co czytamy dalej i co znajdujemy dalej w informacjach chemicznych. Innych dobrych cech nie ma, a niestety no, ma całą masę wątpliwych cech, w części zbadanych, w części niezbadanych, ale przynajmniej mamy prawo na podstawie tych informacji, które są, analizować ten temat i przypuszczać, że ten materiał no, powinien być eliminowany z naszego życia i nie powinniśmy go po prostu stosować. Szanowni Państwo, jak zwykle budująco pozdrawiam. Zapraszam do przejrzenia tych wcześniejszych odcinków, które wykonałem na tym kanale. Pod spodem link jeszcze do takiego artykułu, który też już wspominałem we wcześniejszych filmach. To jest taki zbiór informacji o styropianie, który wykonałem, zamieściłem na LinkedInie u siebie, na moim profilu. Wkleję linka pod spodem, no ale też zapraszam do przeglądania naszych wszystkich stron, do przeglądania przede wszystkim tych wcześniejszych wszystkich filmów. Tam jesteście Państwo sobie przeanalizować całe materiałoznawstwo i cały proces inwestycji. I to są zagadnienia cenne dla każdej osoby, która nosi się z zamiarem wyprowadzenia za miasto, budowy domu. Nieistotne o jakiej technologii myśli, ważne, żebyście Państwo no, posłuchali te filmy i sobie zweryfikowali tą technologię, bo da się projektować naprawdę ekologicznie i da się mieszkać naprawdę zdrowo, omijając, że tak powiem, wszystkie niebezpieczeństwa, które się kryją pod pustymi sloganami. Jeszcze raz budująco pozdrawiam, zapraszam do poprzednich wszystkich odcinków, zapraszam do subskrypcji tego kanału i wszystkiego dobrego. Do następnego razu. Dziękuję bardzo.